Siemanko wszystkim, witam bardzo serdecznie na moim kanale Sabatovsky TechGame, z tej strony Dawid. W tym odcinku będziecie mogli zobaczyć unboxing, recenzję oraz test mikrofonów, którego do testów dostarczyła mi firma Maono. Jest to ten właśnie oto model. Jest to PD200X. Test odbędzie się z użyciem innych mikrofonów, abyście mogli ocenić jego barwę i jakość. Ale nim przejdziemy dalej, to kilka słów o samym producencie. Maono to nowoczesny, dynamicznie rozwijający się producent sprzętu audio. Marka kładzie specjalny nacisk na innowacyjność, design oraz użyteczność swoich produktów, zresztą co potwierdzają to liczne nagrody. Moje opakowanie w transporcie troszeczkę oberwało i się zgniotło, no niestety. Znajdziemy tutaj podstawowe informacje na temat mikrofonu. W środku znajdziemy papierologię, mikrofon, uchwyt ramienia, kabel USB-C na USB-A, który jest zakończony przejściówką. Odpięcie jej powoduje, że mamy kabel USB-C na USB-C. Na samym dole jest też ramię. Maono PD200X to mikrofon dynamiczny z kardioidalną charakterystyką, ale ze specjalnie zaprojektowaną kapsułą. Obudowa została wykonana z metalu i nie wygląda na tanią. Widnieje napis producenta. Mamy również podświetlenie RGB, które możemy zmieniać. Nie zabrakło przycisku Mute i pokrętła Gain. Bardzo dobre rozwiązanie na przykład podczas transmisji na żywo. Możemy szybko się wyciszyć lub zmienić głośność. Im mniejsza głośność, tym podświetlenie obok pokrętła staje się delikatniejsze i analogicznie w drugą stronę. Gdy przyciśniemy przycisk Gain, przełączy się on na możliwość zmiany głośności słuchawek, wtedy zmienia on kolor na niebieski. Włączenie Mute wyłącza podświetlenie RGB cienkiego paska i włącza kolor czerwony w obrysie pokrętła. PD200X jest zamontowany w standardowym plastikowym koszyku, który jest spięty gumkami. Nie jest to rozwiązanie idealne z racji tego, że takie mikrofony lubią się ruszać, drżeć. Ale o dziwo zamontowany mikrofon w tym koszyku nie lata tak bardzo, a wręcz powiedziałbym, że siedzi dość sztywno. Co do samego plastiku, to nie mam żadnych zastrzeżeń. Na pokładzie mamy złącze XLR, USB typu C, mini jack 3,5 mm oraz malutki przycisk do zmiany podświetlenia. Dłuższe przyciśnięcie powoduje wyłączenie podświetlenia. Waga tego urządzenia to około 560 gram. Częstotliwość próbkowania tego mikrofonu 24 bity 48 kHz. Zakres częstotliwości od 40 do 16 kHz. Czułość mikrofonów XLR to minus 52 dB. W USB amplituda jest niższa o 10,5 dB niż maksymalny poziom. Maksymalny poziom ciśnienia akustycznego to 130 dB. Statyw to standardowa aluminiowa konstrukcja na sprężynach. Na gwint mamy nakręconą już przejściówkę z 3/8 na 5/8 cala. No oczywiście nie jest to jakiś mega wypasiony statyw, ale po prostu fajnie, że jest w takim zestawie. Skręcamy szybciutko ten mikrofon i przystępujemy do testu.
Pierwszy test wykonam odczytując wiersz dykcyjny. Dźwięk nie będzie przerabiany i usłyszycie go w oryginale. Hasał huczek z tłuczkiem wnuczka i niechcący huknął żuczka, ale heca, wnuczek mruknął i z hurkotem w hełm się stuknął. Leży żuczek, leży wnuczek, a pomiędzy nimi tłuczek. Stąd dla huczka jest nauczka, by nie hasać z tłuczkiem wnuczka. Hasał huczek z tłuczkiem wnuczka i niechcący huknął żuczka, ale heca, wnuczek mruknął i z hurkotem w hełm się stuknął. Leży żuczek, leży wnuczek, a pomiędzy nimi tłuczek. Stąd dla huczka jest nauczka, by nie hasać z tłuczkiem wnuczka. Hasał huczek z tłuczkiem wnuczka i niechcący huknął żuczka, ale heca, wnuczek mruknął i z hurkotem w hełm się stuknął. Leży żuczek, leży wnuczek, a pomiędzy nimi tłuczek. Stąd dla huczka jest nauczka, by nie hasać z tłuczkiem wnuczka. Żółta żaba żarła żur, piórnik porósł mnóstwem piór. Halo hela, w hucie huk, żółw ma czwórkę krótkich nóg. Żółta żaba żarła żur, piórnik porósł mnóstwem piór. Halo hela, w hucie huk, żółw ma czwórkę krótkich nóg. A teraz będzie szybciutkie porównanie z mikrofonami takimi jak Krux Esper 1000, Genesis Radium 600 G2, Rode SmartLav Plus oraz Fifine K688. Zostaw lajka i subskrybuj ten kanał. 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 Słyszeliście właśnie teraz różne mikrofony i macie odzwierciedlenie, jaki dźwięk wydaje PD200X. Producent Maono ma również do zaoferowania swoją własną aplikację, którą oczywiście możemy pobrać ze strony producenta. Dzięki tej apce możemy nagrać swój dźwięk i go zapisać, zmienić czułość, głośność słuchawek oraz zredukować hałas. W zakładce Tuning można wybrać gotowy tryb, jak ma się zachowywać mikrofon. Poniżej jest kompresor i ogranicznik. W zakładce Lighting można włączyć lub wyłączyć podświetlenie, zmienić kolor oraz intensywność. Moi drodzy, teraz już będę do Was mówił normalnie z tego mikrofonu z Maono PD200X, który spodobał mi się, jeśli chodzi o jakość oferowanego dźwięku, bo jest naprawdę bardzo dobrze. Dźwięk przy wysokich czułościach nie rozjeżdża się. PD200X sprawdzi się bardzo dobrze, jeśli chodzi o podstawowe i zaawansowane zadania. Świetnie również sprawdzi się w nagrywaniu gamingu, podcastów, webinarów czy też kręceniem wideo na YouTube. Jest to naprawdę bardzo dobrze wyceniony sprzęt, jeśli chodzi o to, co on oferuje. Możemy go dostać już za około 239 zł, jest również dostępny w kolorze białym, no i tym, którym ja go użytkuję, czyli czarnym. Ogólnie uważam, że jest to jeden z lepszych, o ile nie najlepszych mikrofonów w tej kategorii cenowej.
I naprawdę mówię serio. Ogólną opinię dźwiękową tego mikrofonu zostawiam Wam, moi drodzy widzowie, bo ponieważ każdy z nas ma inne wymagania. Dlatego jeśli będziecie tacy mili, to chętnie przeczytam Wasze komentarze. Wszystkie linki do ofert oraz strony producenta standardowo zamieszczam na dole w opisie tego filmu, także możecie sobie poklikać, przejrzeć wszystkie materiały. Dziękuję serdecznie, że wytrwaliście ze mną do samego końca. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie lajka, subskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco. No i widzimy się w kolejnych nowych materiałach już wkrótce. Do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie. Hej!